Animatorem sportu w 2019 roku została osoba, która od kilkunastu lat z powodzeniem organizuje imprezy dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Wielki pasjonat tenisa ziemnego wkłada całe swoje serce w promowanie tej dyscypliny sportu. Człowiek niezwykle skromny, ale bardzo pracowity. Największą imprezą przez lata był turniej czterech miast, który z powodzeniem rozgrywany był na kortach ziemnych w Ostrowi Mazowieckiej, Ostrołęce, Zambrowie i Wyszkowie. Mowa o Waldemarze Rępie.
Dobry wieczór Państwu. Chciałbym powiedzieć tak, jestem bardzo miło zaskoczony tym wyróżnieniem. Jednak myślę, że codzienna praca każdego trenera, który udziela się w różnych dyscyplinach sportu, jest bardzo, bardzo ważna. Działacz, czy trener, czy nawet w takim moim wieku, nawet zawodnik, jest bardzo ważną osobą dla sportu w każdej dyscyplinie. Dziękuję bardzo kapitule za przyznanie tego wyróżnienia i niech to wyróżnienie będzie wyróżnieniem dla wszystkich trenerów, działaczy we wszystkich dyscyplinach sportu. Dziękuję bardzo, życzę miłego wieczoru. Nazywam się Waldemar Rępa, mieszkam w Ostrowie Mazowieckiej. Moją przygodę z tenisem zacząłem równo 50 lat temu, także to już trochę kawał czasu. Od 2003 roku pracuję w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Ostrowie Mazowieckiej, gdzie organizuję turnieje tenisowe. Od 2003 do 2013 organizowałem wspólnie z kolegami z różnych miast, czyli Ostrołęka, Zambrów, Łomża, Wyszków. Organizowaliśmy turniej czterech miast, gdzie startowało ponad 200 zawodników z tych miejscowości i nie tylko. Od 2013 do chwili obecnej organizuję turnieje tenisowe w ramach działalności MOSiR-u i również 3 lata temu otworzyliśmy Stowarzyszenie Tenisowe imienia mojego pierwszego trenera, pana Zenona Kacpury. Stowarzyszenie nazywa się GEM. Szkolimy w tym stowarzyszeniu dziewczęta i chłopców od najmłodszych lat do wieku juniora. Następnie organizujemy dla nich obozy i turnieje Wyjeżdżają również przeważnie dziewczęta, które są <laughs> bardziej utalentowane, na turnieje do Warszawy i do innych miejscowości Polski, gdzie zdobywają punkty do rankingu Polskiego Związku Tenisowego. Obecnie w gronie kadetek mamy 91. na liście w kadetek, która przeszła niestety do Łomży, do klubu Return. Nasza zawodniczka nie startowała jeszcze w tym roku w żadnym turnieju, jest dopiero 230 na 300 kilka sklasyfikowanych w Polskim Związku Tenisowym. Mamy nadzieję, że jeżeli będzie uczestniczyć w turniejach, jej pozycja będzie znacznie, znacznie wyższa. To tyle mam do powiedzenia.
A jeśli chodzi o plany na najbliższy rok w pańskiej działalności, co by to było?
No, najbliższe plany to mamy około 10 turniejów w sezonie dla amatorów przeważnie, bo zawodowców nie ma w naszym regionie aż takich, bo to jeżeli zdobywać punkty, to musimy grać już w wyższych turniejach rangi PZT-owskiej. Także dla amatorów. Organizujemy turnieje deblowe, singlowe, mikstowe, gdzie w mikstowych przyjeżdżają pary z różnych miejscowości. Także to przede wszystkim. No i Stowarzyszenie Tenisowe GEM, gdzie szkolenie dzieci i młodzieży oraz wyjazdy na turnieje do Ostrołęki, do Zambrowa, no i szczególnie z tych już grających mocniej do Warszawy co najmniej.
A osobiście, czym jest dla pana takie wyróżnienie? Został pan dzisiaj animatorem sportu 2019 roku.
Bardzo byłem <laughs> miło i mocno zaskoczony tym wyróżnieniem, dlatego że no, uważam, że wielu trenerów, organizatorów robi taką samą robotę codziennie jak ja. Także no, tak jak mówiłem na scenie tam, że dedykuję właśnie wyróżnienie tym wszystkim działaczom, organizatorom i trenerom. To jest podziękowanie dla tej codziennej pracy tych ludzi.
My również dziękujemy za pana działalność, ale można też z tego naszego miejsca tutaj pozdrowić, jeśli pan sobie życzy.
Dziękuję bardzo. No, chciałbym pozdrowić <laughs> przede wszystkim rodzinę, która też mnie wspiera, bo <laughs> przeważnie mnie nie ma w domu i wieczorami, i niedzielami, i weekendami, dlatego że no, w tym czasie są te treningi i wyjazdy na zawody. I chciałbym również życzyć naszym wychowankom w Stowarzyszeniu GM jak największych sukcesów.
My również tego życzymy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo gratuluję, dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję bardzo.